Elo, z tej strony Olax, no i dzisiaj recenzuję dla Was maskę przeciwgazową O M czternaście. Tak, to jest, to można powiedzieć jest ponowny odcinek, bo tamten niezbyt, poczekajcie, niezbyt dobrze wyszedł. Także, bo u mnie był w mieszkaniu remont, także, znaczy w domu był remont, no i to było jeszcze jak, był, jak było stare mieszkanie. No to dobra, ale przechodzimy do odcinka. W środku cały zestaw prezentuje się w ten oto sposób. W zestawie jest filtr pochłaniacz E zero czternaście, rura, rura łącząca, no i maska przeciwgazowa. To jest troszeczkę inna maska, tak samo jak i torba, ale mas-, maska wygląda tak o, w ten oto sposób. Ma ona dwa okulary, wizjery. Tutaj widać linię łącz-, łączeń. Ma ona tą komorę zaworów pomalowaną na zielony kolor. Jest ona w rozmiarze drugim sześćdziesiątego pierwszego roku. Dobra. Jeśli chodzi o rurę łączącą, wygląda ona tak. Jest jak wcześniej, bo wcześniej wspomniałem w tamtym filmie. Ona zrobiona, ona jest zrobiona, ona, ko-, sorry, sorry. Jest ona zrobiona z gumy, tylko jest ona obwiązana materiałem. Tutaj widać szew. Tutaj są dwa metalowe gwinty. Sam filtr pochłaniacz jest do połowy wypełniony węglem aktywnym, a do połowy azbestem. Tutaj tak to wygląda. O. Maskę najczęściej można było spotykać w Wojsku Polskim, w żandarmerii, no i dla... Nie, dla... no i w obronie cywilnej. Najczęściej te maski można było spotykać. Również w obronie cywilnej była maska M L. Zaraz pokażę jej zdjęcie. Jak ona właśnie wyglądała. Jak tutaj widzieliście przed chwilą na zdjęciu. No także ona też miała taki materiałowy wąż, rurę łączącą.
Albo w sumie, może w sumie, żeby wam to lepiej pokazać, to ja tutaj mam o, maskę M L, to zaraz wam ją przyniosę i pokażę, jak wygląda. Okej, maskę mam już przy sobie, wygląda ona tak. W sumie na zdjęciach i tutaj wam powiedziałem, że ona miała materiałowy wąż, tak jak to. Tutaj jest gumowy. Zapomniałem wam powiedzieć, że w niektórych egzemplarzach był taki gumowy wąż, a w niektórych taki parciany, jak zwał, tak zwał. No i ten. W tych starszych egzemplarzach maski M L był właśnie ten materiałowy wąż, a w tych nowszych gumowy. No, tak więc dobra. Jeżeli chodzi o maskę M L, to można jej się, to mogę ją pokazać w następnym filmie. No a teraz co? Przechodzimy do wnętrza filtra. Wygląda w środku tak. Tutaj jest węgiel aktywowany. Tutaj azbest. W sumie nie, nie da się tego dokładnie pokazać, ale ten, ale maska też. Mam też nowszą wersję O M czternaście, która wygląda w ten sposób. O M L i o, i o O M czternaście będzie inny film, a teraz przejdziemy do O M czternaście. Teraz będę maskę zakładał, no i w sumie zobaczycie, jak ona... W-, nie, jeszcze zapomniałem wspomnieć, że maska była w T O P L, czyli terenowa obrona przeciwlotnicza obiektów. To teraz skręcam wszystko, no i zakładam maskę. Wam jeszcze pokazać, jak wyglądał cały zestaw skręcony. To wyglądał on tak. No to, to, to co? Teraz przechodzimy, jak maska wygląda. Przechodzimy do części filmu, jak maska będzie wyglądała na mojej głowie.
Maskę już mam na sobie. Wygląda ona tak. Tak wygląda filtr pochłaniacz. Ciekawe, czy jest szczelna. Maska jest szczelna, także już ją ściągam.
Także czas na krótkie podsumowanie. No maska jest bardzo fajna. Polecam ją każdemu, prepersom, kolekcjonerom, żara, ludziom, którzy chcą po prostu to założyć od czasu do czasu. To co? Widzimy się w, na-, w następnym odcinku. Trzymajcie się i cześć!